Kobiety kochane, dziewczyny drogie, nie tak dawno pokazywałam Wam olejki do ust TULI Labs i właśnie przyszło do mnie 9 nowych kolorów. Wszystkie w takich odcieniach różu, beżu i wszystkie z filtrem SPF 50, czyli idealne na tę porę roku, kiedy tego słońca na szczęście jest coraz więcej. Teraz mam na ustach kolor Perfect Nude. Super się aplikuje te olejki, ponieważ jest duży aplikator i wszystkie te olejki obłędnie pachną, także chce się je zjeść. Pokażę Wam teraz kolor Wonder Pink, żebyście zobaczyły sobie też taki bardziej różowy odcień. Dają cudowny efekt pięknych ust, a przy okazji mają właściwości pielęgnacyjne, ponieważ jest tu olej makadamia, marula, więc macie piękny efekt plus pielęgnacja, wszystko w jednym. A no i jeszcze ochrona przed słońcem. Mnie się jeszcze bardzo podoba ten Lovely Girl. Jest bardzo uniwersalny. Moim zdaniem jest takim czymś pomiędzy beżem a różem. Kod Agnieszka daje Wam 25% zniżki na wszystkie produkty TULI Labs, ale chcę Wam pokazać jeszcze jeden produkt, kiedy mówimy o dużej ilości słońca na zewnątrz. Nowość od TULI Labs, czyli spray z filtrami SPF 50, spray do ciała, ale też do twarzy. Sprawdzi się również na makijaż. Ma też różne właściwości, takie kojąco nawilżające. Ja uważam, że te filtry w sprayu to jest super sprawa, ponieważ bardzo łatwo je reaplikować. A kiedy mówimy o ochronie przeciwsłonecznej, to trzeba ją reaplikować w ciągu dnia, o czym często zapominamy, więc myślę, że to jest naprawdę super produkt. Zostawiam Wam kod rabatowy, wiecie co robić, tu jest link do strony.